Hej na kanale, dzisiejszy vlog prosto z Francji, ale nie będzie to taki typowo podróżniczy vlog z listą rzeczy must see do odhaczenia, ponieważ chcieliśmy tak odpocząć, zobaczyć oczywiście co nieco, ale bez żadnego pośpiechu, na spokojnie, aby po tym city breaku wrócić wypoczętym, a nie zajechanym. Dlatego zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że film będzie Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji, łapki w górę i wpadania na Instagram IkkeStressVlog. Po wylądowaniu kupiliśmy bilety na pociąg i ruszyliśmy do naszego apartamentu, który znajdował się w okolicy Notre Dame. Myślę, że jest to fajny rejon w Paryżu, ponieważ wszędzie mieliśmy dość blisko. Apartament, w którym się zatrzymaliśmy, był jakieś dwie albo trzy minutki pieszo pod katedrę Notre Dame, więc fajnie, nie trzeba było daleko chodzić i był bardzo taki klimatyczny. Co prawda ciasny, ale na dwie osoby myślę, że wystarczający, czysty, a do tego przyjazna cena, która sprzyjała przy wyborze, zwłaszcza że lokalizacja była naprawdę świetna. Tu jak widzicie mały home tour i taki śmieszny wózeczek na zakupy nawet, więc jeśli macie chęć, to wszystko jest pod ręką. Cała kamienica była w takim fajnym, starym stylu. Zobaczcie, jakie to są schodki, takie klimatyczne. Tak, przez taki dziedziniec później trzeba przejść i długim korytarzem aż do głównego wyjścia. No, myślę, że <laughs> miało to swój klimat, mi się bardzo podobało. Polecam. I takie mam wyjście od razu z mieszkanka, więc gotyk na dotyk. Najwyższy czas troszeczkę pozwiedzać, więc jako pierwsza wpada tutaj katedra Notre Dame, którą na pewno kojarzycie z dzwonnikiem z Notre Dame. Warto dodać, że ponad dwieście lat temu to właśnie w tym miejscu nastąpiła koronacja Napoleona Bonapartego. Była to starannie zaplanowana ceremonia, w której papież Pius siódmy miał nałożyć koronę Napoleonowi. Ten jednak zamiast dać się ukoronować, wziął koronę i sam nałożył ją sobie na głowę, a następnie swojej żonie Józefinie. Ten gest był niezwykle symboliczny, ponieważ pokazał, że jego władza pochodzi od ludu, a nie od Boga. Dla zainteresowanych ciekawostka, obraz, który przedstawia tą scenę, możecie zobaczyć w Luwrze.
Zamówiłam sobie zupkę cebulową. Podobno zupy cebulowej w Paryżu we Francji trzeba spróbować. Mam oczywiście bagietkę, a Daniel zamówił sobie sałatkę z kurczaczkiem, awokado i innymi warzywkami. Mm, na wierzchu jest taki serek. Z bagietką sobie to zmieszam, ale najpierw... Mm. Dobra, troszkę soli sobie dodam, bo ja lubię sól i pieprzu, ale ogólnie spoko. Cebulkowa zupka. I mamy creme brulee. Smaczniutki. Zarówno ja, jak i Daniel jesteśmy łakomczuchami, dlatego postanowiliśmy wybrać się do jakiejś kawiarenki, ciastkarni, żeby spróbować tutejszych specjałów. Kolejki były naprawdę duże w tym lokalu, dlatego stwierdziliśmy, że to coś oznacza. Skoro są takie kolejki, to zapewne mają dobre jedzonko. Wybraliśmy sobie taki truskawkowy jakby serniczek, coś takiego. Tutaj mamy latte karmelowe na zimno, jakieś dwa takie zawijaski z mięskiem, kanapeczka z mozzarellką, szynką parmeńską. No, ona była całkiem smaczna. A ten sernik taki śmieszny, konsystencja trochę tak jakby kaszy manny, sama nie wiem. Był ok, ale ten truskawkowy o wiele bardziej mi smakował. Oczywiście cały został zjedzony, zarówno sernik, jak i ciacho z truskawkami, które wyglądało naprawdę apetycznie i bardzo mi się podobało to ostre cięcie, jak ta truskawa jest tak przedzielona. Hmm, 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 hmm. Aż sobie znowu zrobiłam smaka. Uznaliśmy, że po Paryżu, zwłaszcza centrum, będziemy poruszać się rowerami i kupiliśmy sobie aplikację Velib, chyba pięć euro za dwadzieścia cztery godziny. I jeśli do pół godziny zwrócicie rower, no to nie, nie dopłacacie nic, więc spoko. Są jeszcze rowery elektryczne, czyli te niebieskie.
Jest cudownie. Ja jestem w Paryżu zakochana i myślę, że to nie będzie nasz ostatni raz tutaj, nie?
Tak.
No.
Przed przyjazdem do Paryża postanowiliśmy, że wybierzemy się do Luwru, jak i Pałacu w Wersalu. Jeśli miałabym wybrać jedną z tych dwóch miejscówek, to wybrałabym Wersal. A dlaczego? Powiem Wam później. Teraz skupmy się na Luwrze. Szklana piramida, czyli architektura Luwru, jest chyba znana na całym świecie. Nie bez przyczyny, ponieważ to tutaj znajduje się największe muzeum sztuki. Jeśli chcielibyśmy obejrzeć wszystkie dzieła, które się tutaj znajdują i każdemu z nich poświęcić trzydzieści sekund, musielibyśmy przeznaczyć na to ponad sto lat bez żadnych przerw. Ponieważ dzieł jest aż czterysta osiemdziesiąt tysięcy, nie da rady ich wszystkich pokazać dla odwiedzających, dlatego na wystawach jest około trzydziestu pięciu tysięcy różnych dzieł sztuki. No tak, ale jeśli już jesteśmy w tym Luwrze, to przecież Luwr równa się Mona Lisa. Tak więc nie może zabraknąć tej atrakcji. Idziemy do stanowiska z obrazem Leonarda da Vinci Mona Lisą, który został kiedyś wykradziony przez włoskiego imigranta pracującego w muzeum przy gablotach. Uważał on, że Mona Lisa została zabrana nielegalnie z Włoch przez Napoleona i on ją ukradnie, tak w skrócie oczywiście, i odda do ojczyzny. Dopiero następnego dnia zauważono, że obraz został skradziony i przez dwa lata słuch po nim zaginął. Podczas poszukiwań jednym z podejrzanych był sam Pablo Picasso, który został nawet przesłuchany. Koniec końców po dwóch latach obraz się odnalazł, ponieważ Włoch, który go skradł, poszedł do jednego z antykwariuszy we Florencji i próbował obraz, jakim była Mona Lisa, sprzedać za pieniądze. Jednak antykwariusz się na to nie zgodził, zwołał policję i nieszczęśnik, imigrant z Włoch, który ukradł obraz, trafił do więzienia na siedem miesięcy. Kara była dłuższa, jednak udało mu się skrócić ją do siedmiu miesięcy i wtedy już wyjść na wolność. Można więc powiedzieć, że Włoch, który ukradł ten obraz, sprawił, że po dziś dzień Mona Lisa jest jednym z najsławniejszych obrazów na świecie.
Tak jak wspomniałam, Luwr ma naprawdę wiele do zaoferowania, więc płynnie przejdźmy do starożytnego Egiptu. Będąc w Luwrze na pewno nie pominiecie komnat cesarskich, w którym dominuje styl drugiego cesarstwa. Po czym można to poznać? Przepych, bogactwo. Wszystko musiało wyglądać wyrafinowanie, z klasą, aż tak teatralnie. Zobaczycie tam bogate zdobienia, złocenia, marmur, tkaniny jedwabne i aksamitne, masywne meble, bogato rzeźbione, często z mahoniu, pozłacane, ogromne kryształowe żyrandole, gobeliny, lustra. No, to naprawdę robiło wrażenie. Myślę, że jakby taki Ludwik piętnasty albo Napoleon trzeci wszedł do takiego typowego domu, który teraz obecnie jest w modzie, czyli jakiś tam minimalizm, wszystko w bieli, to chyba dostałby palpitacji serca. No bo jak zobaczycie to, co tam się dzieje i porównacie z tym, co teraz jest na topie, to niebo a ziemia. Fajnie było to zobaczyć. Tak dopiero człowiek zdaje sobie sprawę, w jakich luksusach, w jakim przepychu żyły osoby w cesarstwie. Zwłaszcza część jadalniana z żyrandolami, coś przepięknego. I choć ja też lubię taki dość minimalistyczny styl, to mogłabym mieszkać w takim pałacu. Nie przeszkadzałoby mi to, że tam jest tyle tych gratów, że nie jest tak sterylnie i wiecie, białe ściany, jakieś drobne mebelki, tylko że tak się tam dzieje, że ho, ho. Hm. Jakoś bym to zdzierżyła. Chodząc po komnatach na pewno dostrzeżecie różne kreacje z tych najbardziej znanych domów mody. Może to zaskakiwać, ja sama byłam zaskoczona, ale ma to historyczne i kulturalne uzasadnienie. Głównym powodem jest to, że moda jako część dziedzictwa kulturowego wywodzi się również z Francji, a szczególnie z Paryża. Przecież jest to światowa stolica mody, a moda w Luwrze jest obecna. Traktuje się ją jako formę sztuki zarówno historycznej, jak i współczesnej.
Zwiedzania ciąg dalszy, wzięliśmy rowery i zaczęliśmy zwiedzać ogrody, które znajdują się vis-a-vis do Luwru. Powtórzę to kolejny raz, będąc w Paryżu, jeśli tylko będzie sprzyjała Wam pogoda, wypożyczcie rowery. To było naprawdę strzał w dziesiątkę. Eksplorowanie miasta, parków na rowerze to coś wspaniałego. Rower jest dobry, ponieważ jak zwiedzacie te różne muzea, no tam się nachodzicie w środku. Jeszcze jakby chodzić później po tych parkach, to chyba nogi by Wam odpadły. A tak, wsiadać na rowerek, wiatr we włosach, yy, drogi rowerowe praktycznie po całym mieście. Coś wspaniałego, wielka przyjemność, zwłaszcza jeśli lubicie jeździć na rowerze. Ja akurat lubię, więc bardzo zadowolona z tego wyboru i dlatego też próbuję Was przekonać do tego środka transportu.
I wieża Eiffla, wieża Eiffla. Powiem wam, że chciałam się jechać do Paryża przez to, że niedawno wróciliśmy z tych Filipin, ale tak się cieszę, że tutaj jestem. Tak się fajnie tymi rowerami jeździ po mieście. Takie szerokie są drogi rowerowe, szerokości w sumie pasa dla samochodu, czasem nawet szersze. No wspaniale, pięknie, tak zielono, zielono, cudownie.
Paris. Wieża Eiffla z każdej perspektywy zachwycała, ale zobaczcie na to. Żałowaliśmy, że nie mieliśmy przy sobie euro. Ja wiem, że to hazard i niedobrze, ale nie wiem, czy to byli podstawieni ludzie, czy o co chodziło, ale przecież ta piłka była widoczna, gdzie jest pod tym kubeczkiem, a oni często wybierali tam, gdzie jej nie było, więc dziwne. Sami zobaczcie, że jak byk widać, gdzie jest ta piłeczka. No. O, hop, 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 jest na dole w rogu. A gdzie babkę podniesie? Po środku. No ja nie wiem. I dajecie na przykład stówę i jak dobrze traficie, to dostajecie dwie stówy. I tak w kółko. Hm.
I tak mijał nam czas w Paryżu. Nie widzieliśmy wielu atrakcji z listy must see, ale tak jak wcześniej wspomniałam, ten wypad miał być taki na luzie, bez pośpiechu, żeby się nim nacieszyć, a przede wszystkim odpocząć. Tu możecie zobaczyć galerię handlową Lafayette z samymi luksusowymi markami. Będąc w pobliżu, na pewno warto tam wstąpić i nacieszyć oko tymi zdobieniami. Jest naprawdę piękna. A oto nasza gwiazda wieczoru, czyli wieża Eiffla, która mieni się światełkami w pierwsze pięć minut po każdej pełnej godzinie po zmierzchu. Naprawdę rewelacyjny widok, polecamy. Kolejnego dnia wybraliśmy się na śniadanko do takiej uroczej restauracji, kawiarni z misiakami. Jak to zobaczyłam, to mówię, o nie, musimy tam wejść, bo nie wytrzymię, nie wytrzymię. I tak fajnie te misiaki siedziały. Jeden przy barze, że już taki wczorajszy, jeden tam leżał już. Och, wspaniałe misiaczki, przecudowne. Po sąsiedzku od kawiarenki były ogrody luksemburskie, dlatego stwierdziliśmy, że to dobry moment, aby się przejść po jedzeniu i troszeczkę pozwiedzać. Jak mówi słynne powiedzenie, wszystko co dobre szybko się kończy, dlatego nasz pobyt dobiegał końca. Był to ostatni dzień przed wylotem do Norwegii, dlatego po ogrodach luksemburskich poszliśmy do domu spakować nasze rzeczy, aby następnie wsiąść w metro i pojechać do Wersalu. Stamtąd jakieś pięć dziesięć minut pieszo i byliśmy w pałacu. Nie martwcie się, jeśli macie ze sobą walizki, ponieważ na miejscu są szafki, w których można przechować swoje rzeczy. Gdybym miała wybrać pomiędzy Luwrem a Wersalem, to wybrałabym pałac w Wersalu. Myślę, że głównie dlatego, iż w Luwrze podobały mi się najbardziej komnaty Napoleona, a cały pałac jest wykonany właśnie w tym stylu. Dlatego jeśli macie podobnie i nie jesteście jakoś fanami oglądania muzeów, myślę, że Wersal będzie idealnym wyborem.
Aż ciężko uwierzyć, że wszystko, co widzicie, zaczęło się od skromnego domku myśliwskiego Ludwika trzynastego. Pałac w Wersalu, który obecnie możemy podziwiać, został rozbudowany za sprawą jego syna. To on uczynił z niego swoje imperium, które jak widać robi wrażenie. Cały Wersal składa się z około dwóch tysięcy trzystu pomieszczeń, siedmiuset pokoi i kilkudziesięciu fontann, które znajdują się w hektarowych ogrodach. Oczywiście ogrody są dostępne dla zwiedzających i całe szczęście, że na miejscu można wypożyczyć rowery czy też wózki golfowe, bo podczas cieplejszych dni eksplorowanie ogrodów jest sporym wyzwaniem, o czym sami się przekonaliśmy. Nogi już odmawiały posłuszeństwa, bo nie dość, że sam Wersal ma spory metraż, <laughs> tak to ujmijmy, to ogrody to jest kilka razy tyle. Ale warto mimo wszystko tam wstąpić i zobaczyć, jak to fajnie wyglądało, że to było tak naprawdę na bogato. Najsłynniejszym pomieszczeniem w pałacu jest galeria zwierciadlana, która w swoich siedemdziesięciu trzech metrach opiewa luksusem. Ważnym elementem są tutaj lustra, ponieważ w siedemnastym wieku Francja dopiero zaczynała wytwarzać je samodzielnie, więc gdy sala była wkoło nimi udekorowana, pokazywało to zamożność, bogactwo i prestiż. Warto wspomnieć, że to właśnie w tej sali podpisano traktat wersalski, który kończył pierwszą wojnę światową. Myślę, że każdy będzie zachwyconym wystrojem, tym przepychem, bogactwem, każdy to dostrzeże. To jednak warto wspomnieć, że kiedyś to był symbol oderwania od rzeczywistości. Myślę, że można to porównać troszeczkę do naszych social mediów, które często pokazują idealne życie, idealne ciała, ogólnie high life i miód malina, a niestety nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Bo czym jest zamknięcie się w Pałacu Wersalskim, wyprawianie uczt przez elitę i śmietankę towarzyską, pokazywanie, jak to się powodzi królowi, jakie jest państwo bogate, gdy za murami ludzie głodują, buntują się i zaczynają rewolucję francuską.
W dzisiejszym filmie to na tyle. Tak zakończyliśmy naszą podróż do Francji. Zaraz po Wersalu zebraliśmy nasze rzeczy i pojechaliśmy na lotnisko. Ja osobiście w Paryżu, w Wersalu jestem zakochana. Myślę, że Francja to jest jedno z tych miejsc, które warto odwiedzić. Nie będziecie zawiedzeni, ja jestem oczarowana i mam nadzieję, że w przyszłości będę tam jeszcze nie raz. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na Instagram IkkeStressVlog i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!